Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na stoisku firmy Shure na targach I S E dwa tysiące dwadzieścia dwa w Barcelonie. Wspaniała okazja po dwóch i pół roku, aby się spotkać twarzą w twarz z naszymi klientami, z naszymi dostawcami. Wreszcie możemy uścisnąć ręce, wreszcie możemy odejść od tych komputerów. Stoisko Shure'a w tym roku jest wyjątkowo imponujące. Jest to największe stoisko Pro Audio, jakie jest na targach I S E w Barcelonie. I tutaj oczywiście też mamy pewnego rodzaju miejsca, gdzie możemy posłuchać sobie, możemy wręcz sprawdzić, jak funkcjonują poszczególne działy tej naprawdę bardzo wielkiej firmy. A więc oprócz tego, że mamy oczywiście systemy zintegrowane, dla których te targi są przeznaczone, mamy również część dla profesjonalistów, czyli dla tego działu Pro, rentalu. Mamy też ten dział, który odpowiada za produkty związane z naszym codziennym życiem, jak na przykład telekonferencje, praca zdalna, czy też kreatywność z systemami na przykład Motiv. Dzisiejszą nowością, najbardziej istotną, jeżeli chodzi o naszą prezentację tutaj na targach, jest nowy mikrofon M X A dziewięćset dwadzieścia. Jest to następca absolutnie już legendarnego, standardowego, referencyjnego, wręcz bym powiedział, mikrofonu M X A dziewięćset dziesięć. Jaka istotna jest różnica pomiędzy tymi mikrofonami? Po pierwsze, jest to mikrofon, który można y, od razu po wyjęciu z pudełka, generalnie rzecz biorąc, podłączyć i użyć bez żadnej specjalnej konfiguracji. Osiem wiązek, co jest bardzo szczególną właściwością tego mikrofonu. Już od samego początku w M X A dziewięćset dziesięć mieliśmy właśnie te osiem niezależnych wiązek, ale tam trzeba było je ustawiać i tworzyć jakby pewnego rodzaju plan naszego miejsca odsłuchowego. Natomiast w przypadku M X A dziewięćset dwadzieścia te osiem wiązek automatycznie konfiguruje się w, w ramach pomieszczenia, śledząc wszystkich naszych roz-, rozmówców. Co jest też bardzo istotne, system tych wiązek, które są bardzo, bardzo precyzyjnie, funkcjonuje jakby w trójwymiarowym, w trójwymiarowym modelu śledzenia rozmówców. W związku z tym podaje też bardzo precyzyjne dane, na przykład do systemu śledzenia kamer, który jest w tej chwili tak bardzo popularny w, w tych najbardziej rozbudowanych instalacjach konferenc-, konferencyjnych. System ten oczywiście też jest całkowicie, em, skonfigurowany pod kątem, e, możliwości współpracy ze wszystkimi naszymi, e, typowymi, em, programami do, em, do, do współpracy, jak Teams, jak, e, no wszystkie te, krótko mówiąc, programy, które są w tej chwili dostępne na rynku. Jest pełna certyfikacja, co nie jest oczywiście standardem w przypadku innych pro-, produktów.
Jest z nami też Jacek Rusek, który jest przedstawicielem firmy Shure w Polsce. Jacek, czy mógłbyś coś powiedzieć dodatkowo oprócz tego, co ja?
Powiedziałeś wszystkie najważniejsze rzeczy, jeżeli chodzi o ten mikrofon M X A dziewięćset dwadzieścia. Myślę, że warto dodać, że mikrofon już w chwili premiery ma certyfikację Microsoft Teams. Jest to bardzo ważne dla, dla naszych klientów, którzy zwracają uwagę, żeby wszystkie rozwiązania, które instalują w swoich salach konferencyjnych, w najważniejszych miejscach spotkań, były w pełni zgodne z platformą, którą używają. Następną rzeczą, która jest również istotna, jest to, że ten mikrofon dużo lepiej współpracuje z systemami kamera trackingu, czyli takimi rozwiązaniami, które umożliwiają naprowadzenie kamery bezpośrednio na osobę mówiącą. Te systemy się, stają się coraz bardziej popularne zarówno w zastosowaniach komercyjnych, jak i w edukacji.
Mhm. Również widzimy też, że ten mikrofon posiada też to, o co zresztą pytali bardzo często na, nasi klienci, pewne formy, które można użyć, powiedzmy sobie, w różnego rodzaju estetyce pomieszczenia, więc mamy również formę, jak dzisiaj widzimy, również okrągłą, tak?
Tak, to jest coś, o co, o co nas często pytali klienci, ponieważ forma kwadratowa świetnie sprawdza się w sufitach podwieszanych. Możemy za-, zastąpić jeden kafelek, włożyć ten mikrofon, on znika. Ale w przypadku sufitów otwartych, czy tak zwanych in-, industrialnych, no, często potrzebujemy innych rozwiązań. Mamy również mikrofony liniowe M X A siedemset dziesięć, które się sprawdzają również w takich rozwiązaniach, ale uzupełnieniem teraz tej oferty jest okrągły mikrofon M X A dziewięćset dwadzieścia.
Tak, i ten mikrofon jest dostępny właśnie w trzech różnych kolorach, czyli jest czarny, jest biały i też srebrny. Natomiast M X A dziewięćset dwadzieścia w wersji kwadratowej, czyli tej sześćdziesiąt na sześćdziesiąt centymetrów, jest tylko w wersji białej w tej chwili, no bo to był faktycznie, rzecz biorąc, tylko jeden typ mikrofonu, który był przez wszystkich z-, m, oczekiwany, prawda?
Tak, ale to też warto zauważyć, że każdy z tych mikrofonów, zarówno wersję kwadratową, jak i okrągłą, możemy pomalować na dowolny kolor. Możemy dopasować do estetyki pomieszczenia.
Czyli możemy go wtopić w jakieś tam dowolne historie i tak dalej. Dobrze, y, M X A dziewięćset dwadzieścia to jest też nowa generacja, y, tych mikrofonów, a więc zupełnie nowa jakość dźwięku, to jest ten next generation, jakby matryca. Czyli tutaj w tym momencie znowu Shure wychodzi na prowadzenie, bo po pierwsze byliśmy pierwszymi, pier-, pierwsza firma, która, e, tego typu mikrofony w tej formie zaprezentowała. Stały się to też standardem. No i w tej chwili też mamy do czynienia z zupełnie nowej jakości dźwiękiem, który się pojawia też w tych mikrofonach.
Tak, to nie jest aktualizacja mikrofonu M X A dziewięćset dziesięć, warto to podkreślić, to jest zupełnie nowy mikrofon z nową elektroniką a, i też nowymi możliwościami, z większym a, pasmem przenoszenia dźwięku, co za tym idzie z lepszą, lepszym otworzeniem, lepszą transmisją głosu ludzkiego i sk-, co skutkuje no, bardziej zrozumiałą transmisją a, podczas wideokonferencji przede wszystkim. Chodzi o rozwiązania z zakresu systemów integrowanych, to jest nasza największa nowość. Warto też wspomnieć, że wczoraj właśnie a nasz, nasze oprogramowanie, e, software'owy procesor In-, IntelliMix Room otrzymał nagrodę, e, na, na tym show, e, Innovation Award, e, a szczególnie funkcja A I Denoiser, która, e, usuwa z-, hałasy, które nie są ludzkim, e, ludzkim głosem z transmisji podczas wideokonferencji. Dzięki temu mamy, no, możemy się skupić na, na rozmowie, a nie na hałasach, które są w tle.
No cóż, pięknie dziękuję za, za rozmowę, a wszystkich Państwa zapraszam do zakupów tych mikrofonów. Będą stanowiły, oczywiście jeszcze musimy dodać, że ten mikrofon to nie jest jedyna rzecz, ponieważ ten mikrofon, oprócz tego, że jeszcze zawiera w sobie cały ten IntelliMix i tak dalej, wszystkie te elementy, ale jest też częścią dużego, wielkiego ekosystemu różnych rozwiązań, to już zarówno nawet taki jak na przykład guzik elegancki wmontowany w, w stół, który będzie eliminował nam na przykład dźwięk albo też przywoływał, załóżmy, porządkową dyskusję do na przykład prowadzącego i tak dalej.
Po prostu albo po prostu wyciszał mikrofon.
No cóż, dziękuję bardzo pięknie za uwagę i zapraszamy do nas do zakupów Shure'a.